Na kortach tenisowych w Szczawnie-Zdroju odbył się turniej tenisa organizowany przez grupę pasjonatów tego sportu. Turniej organizowany jest co roku i za każdym razem chętnych do gry jest coraz więcej. W tegorocznej edycji wzięło udział 15 par deblowych. Zapisać się może każdy, kto zna podstawy gry w tenisa. Oprócz sportowej rywalizacji organizatorzy zapewniają też miło spędzony czas przy grillu w oczekiwaniu na swoją grę.
My już uprawiamy tenis od 20 lat właściwie i jest to nasz ulubiony sport. No i przy okazji mówię, jest świetna zabawa, jest grillowany, jest piknik rodzinny. Także no staramy się wprowadzić, zachęcić jak największą ilość osób, żeby po prostu no każdy, że tak powiem, zaraził się bakcylem tego tenisa. Jest to fajny sport i myślę, że warto no się trochę poruszać i uczestniczyć w tym.
Tenis staje się coraz popularniejszym sportem na naszym terenie. Dzieje się tak dzięki dostępności wielu kortów, gdzie można uczyć się tej gry.
Korty w Szczawnie-Zdroju mają po prostu swój klimat i no, są to jedno z nielicznych kortów tak świetnie położonych, które no, sprawiają tak, że można się fajnie pobawić i przy okazji naprawdę w fajnym miejscu wypocząć.
Trzecie miejsce w rywalizacji zajęła para deblowa Piotr Kierepka i Elżbieta Grecka. Drugie miejsce zajęli Łukasz Nowik i Jolanta Adamska. Zwycięzcami turnieju zostali Robert i Katarzyna Kosińscy.